Dzień dobry wariaty, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj naprawdę bardzo wyjątkowy film. Jest to drugi film z rzędu w naszej serii Daily Vlog podczas kwarantanny. A dzisiaj, jak po tytule widzieliście, naprawdę niesamowity film. Spędzam dwadzieścia cztery godziny na hulajnodze wyczynowej. Jak to ma działać? Bardzo prosto. Nogę muszę sobie tylko przymontować do deku na stałe, czyli taśmą. Nie przygotowałem się, dlatego mam takie coś. To jest taśma biurowa, to jest taśma malarska. Nie wiem. I zdecydowanie to będzie naprawdę bardzo ciekawy dzień. Mam nadzieję, że się nie połamie. I na hulajnodze będę musiał zrobić wszystko. Będę musiał dokończyć montowanie poprzedniego vloga, zrobić sobie śniadanie, pójść na skatepark, obiad, w ogóle wszystko, naprawdę. Cały dzień na hulajnodze, dwadzieścia cztery godziny. Jako że jest przerwa od szkoły, wstałem o jedenastej i już teraz zaczynam mój challenge, czyli mam tutaj buta, w których najczęściej jeżdżę yy, i teraz powinienem go sobie założyć na nogę i przymocować go do deku, więc chodźcie na dół. Jakby za kostką. Okej, więc pierwszą czynnością, jaką zrobię w ogóle na tym czymś, a bardziej z tym czymś, to będzie śniadanie, więc idziemy do kuchni, chodźcie. Chyba zaraz będzie gotowe, nie wiem, nie orientuję się. Jezus Maria. Teraz się nie wywalić. Czekajcie. O! O, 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 o. Jeszcze trochę. Dobra. Na spokojnie. W tej ręce jeszcze mam talerz, więc... Dopiero teraz zauważyłem, jakie to będzie niewygodne używanie komputera. Z takim ustawieniem, ponieważ y, przede mną jest dosłownie, nie wiem, metr do biurka. Dobra, okazało się, że w miarę wygodne jest również posunięcie takie, że będę siedział po prostu bokiem. No więc ja ze swoją hulajnogą tutaj montuję film najnowszy, a bardziej ten, co był już, czyli Freeze na hulajnodze. Mam nadzieję, że nie będziecie mnie hejtować za ten okropny clickbait, ale chyba film wyjdzie spoko. Okej, więc mój film już się tutaj renderuje. Za chwilkę, jak już się wszystko zrobi, zacznę go wstawiać na YouTube. O piętnastej będzie premiera i teraz mam nadzieję, że każdy film będzie miał premierę o piętnastej, czyli jedyne, co wam mogę teraz powiedzieć, to smacznego obiadu czy coś takiego. Okej, mi zostało już tylko się ubrać, a bardziej ubrać bluzę i drugiego buta. Kurde, <laughs> trochę mam problem w ogóle z, z chodzeniem, wyjeżdżaniem. Omg, ale to jest dziwne. Y, ubieram bluzę i jadę na park, co nie? Mamy dzisiaj naprawdę chyba dwanaście stopni, jest kozak pogoda i... Godzina trzynasta, ja kurczę tutaj... No już trochę mniej się trzyma. Nie, mogę tak porobić. Okej, musiałem poczekać sobie troszeczkę czasu, ponieważ jest godzina trzynasta czterdzieści osiem, czyli już jest czternasta. Musiałem poczekać godzinę, aż film się wstawił. Musiałem go wstawić dwa razy, bo za pierwszym razem go usunąłem niechcący. Musiałem poczekać, czy nie będę miał praw autorskich na tym filmie, ponieważ była tam piosenka Queenu. Eee, nie ma żadnych praw autorskich, czyli w tym momencie mogę już jechać Z moimi... z moją hulajnogą na skatepark. Nie wiem za bardzo, jak ja na tym pojeżdżę, bo okazało się, że nogę to ja już teraz mam kompletnie przestawioną i że wszystko jest inaczej, ale dobra, sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Dobra, więc ja już idę na skatepark, tylko że nie przemyślałem jednej sprawy, czyli że będę musiał jakoś wyjść z tego domu, a przede mną są w miarę, w sensie niewysokie, ale są schody. Nie wiem za bardzo, jak to teraz zrobić. Będzie najmądrzej. Dobra. O, o, o. Dobra, jestem. Zdecydowanie najgorszą rzeczą, której nie przemyślałem, jest to, że przed moim skateparkiem jest trawa i muszę iść w taki sposób. Bo no po trawie się nie da jechać, no sorry. A muszę tak jakoś sobie radzić, więc naprawdę no nieźle to wygląda. Czuję się, jakbym miał jakąś kulę u nogi. Ale czego się nie robi na YouTube'a. Czego się nie robi na dobry filmik. Pogoda jest dzisiaj kozak, ale kurczę, no ja tego jakoś nie wykorzystam. Wow, dobra, więc wypadałoby coś pojeździć, więc jadę szybko, założę kask i zaraz zobaczymy, co się da na tym zrobić, bo kompletnie nie wiem, naprawdę. To jest tak dziki challenge, ponieważ moja noga jest przywiązana do tego gówna, co waży około trzy kilo i naprawdę jest bardzo ciężko się, bardzo ciężko się z tym jeździ. Yy, założę na szybko kask, czekajcie. Yy, tu się nawet jeden osiem nie da zrobić. Dobra, w sumie spróbuję to jeden osiem, spróbuję to na mini rampie. Nie wiem, bo ja tu mam strasznie mało miejsca. Wam to pokażę. Tu jest bardzo mało miejsca na nogę drugą. Tutaj, w tym miejscu. O kurde. Bara ogólnie da się zrobić, ale czuję, że powoli mi... Widzicie? Rusza się tak, że zaraz może to odpaść. Dlatego nie wiem, czy za bardzo chcę jeszcze jeździć na tym. Siedziałem gdzieś tutaj, nie wiem, jakieś godzinę, coś takiego, ale zaraz zwijam, ponieważ moja bateria w telefonie osiągnęła stan dwóch procent, czyli trzeba się naładować. Okej, więc jestem już w domu troszeczkę czasu i postanowiłem, że muszę sobie tutaj podkleić troszeczkę tego bucika, ponieważ powoli mi wypadała noga. A już jest wszystko ok, jest sztywnie, stabilnie, bardzo fajnie. Idę na, sobie na skatepark, więc chodźcie. Dobra, my już jesteśmy po Game of Scoocie. Janek versus Kacper. Zobaczymy, kto teraz wygrał. A za chwilkę nagrywamy kolejnego Game of Scoota przy pięknym zachodzie słońca z moją hulajnogą przy nodze. G- nagrywamy Game of Scoot. Lewy versus Janusz. Co?
Ale o co chodzi?
Dobra, o nic, nie, o nic.
No nie, no bo to jest akurat do dwadzieścia cztery H na hulajnodze. Tak. Przed chwilą nagrywaliśmy Game of Scoota na jutro, tak jakby. Albo na, na, nie, na środę, przepraszam, na środę na, nagrywaliśmy Game of Scoota. A ten Game of Scoot, który za chwilkę znowu nagramy, czyli ty versus lewy, ukaże się w piątek albo w sobotę, nie wiem dokładnie jeszcze. Na zegarze godzina dziewiętnasta, a ja przed chwilą zaliczyłem pierwszą glebę dzisiaj. Kręciłem sobie bar spinę na flacie, no i niestety jakoś nogi mi się podwinęły, no i się wywaliłem. O.
Jacek, nagraj jakieś klipy.
Ja już zwijam.
Nagraj klipy ostatnie.
Która godzina?
dziewiętnasta trzydzieści cztery.
dziewiętnasta trzydzieści cztery, czas zwijać na chatę. Jestem w domu, po całym dniu zdjąłem już dek. Teraz zdjąłem sobie w sumie buty. Yy, zdjąłem to przed schodami, ponieważ nie chciałem się zabić, naprawdę. Yy, słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie tego super filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli oczywiście się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, followowaniu mnie na Instagramie. Ja wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. Już jutro. Elo. Benz.